A tutaj chciałem pokazać, dlaczego warto robić bardzo esencjonalne octy. Ja tu mam ocet z dzikiej róży. W opisie zamieszczę link. Co prawda link dotyczy, dotyczy miodu z, pitnego z agrestu, ale pod, koń, pod koniec jest pokazany, jak robię ocet winny z dzikiej róży. Ja dodałem do niego jeszcze trzydzieści deko jagody leśnej, mrożonej oczywiście, bo robiłem to ponad trzy miesiące temu. I teraz pokażę, jak esencjonalny jest tutaj ten ocet winny. Jakoś to niezgrabnie, ale proszę zobaczyć, co się dzieje. No coś pięknego. Coś pięknego. Jest bardzo aromatyczny. A poza tym niezwykle smaczny. Warto robić z dzikiej róży. Jest bardzo bogata w różne składniki prozdrowotne, kwasy organiczne. Oprócz kwasu octowego to jest i bursztynowy, i askorbinowy, i cytrynowy, i jabłkowy. No coś pięknego. Tak to wygląda. Właśnie warto takie esencjonalne, mocne robić. Mało chrzcić wodą. No i w ten czas wychodzą. A jeszcze jak się odparuje wodę, tak jak wspomniałem w poprzednim nagraniu, no to w ogóle wychodzą bardzo oleiste, oleiste octy i bardzo smaczne, aromatyczne. Pozdrawiam.